Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na briefingu prasowym prezesa Prawa i Sprawiedliwości, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego, a także lidera listy tutaj w, na, w tym okręgu, w okręgu śląskim, lidera na Śląsku, pana ministra Bolesława Piechy. Szanowni Państwo, daję głos panu prezesowi.
Proszę Państwa, przyjechałem na Śląsk, bo to jest miejsce szczególne w Polsce, szczególnego stosunku do pracy, szczególnego etosu pracy. Praca jest tutaj traktowana nie tylko jako sposób na zarobkowanie, ale jako także sposób na samorealizację, coś ogromnie ważnego, coś więcej. A przecież Jan Paweł drugi mówił, że praca jest najważniejszym, podstawowym wymiarem ziemskiego bytowania człowieka. Kiedy spojrzymy na dzisiejszą Polskę i jej problemy, to musimy zdać sobie sprawę z tego, że tylko takie państwo, gdzie obywatele mają szansę na zatrudnienie, może być państwem silnym, bo praca daje każdemu z nas i środki utrzymania, ale także poczucie bezpieczeństwa, poczucie sensu. I dlatego jest taka ważna i dlatego powinna być w centrum zainteresowania każdej władzy. Powinna być sprawą, która jest dla każdej władzy, każdej grupy rządzącej najważniejsza. Niestety, proszę Państwa, dzisiaj w Polsce tak nie jest. Mamy dwa miliony, przeszło dwa miliony bezrobotnych, przeszło dwa miliony ludzi wyjechało z Polski, bo nie mają pracy. Mamy umowy śmieciowe, nieregulowany czas pracy. Państwo, które zostało ufundowane na Solidarności, na wielkim ruchu pracowniczym, dzisiaj praw ludzi pracy nie przestrzega w różnych wymiarach, między innymi wbrew protestom, wbrew ogromnej ilości podpisów pod wnioskiem o referendum przedłużono wiek emerytalny. Miałem okazję niedawno rozmawiać z pewną panią ze Śląska, Ślązaczką, panią Marią, która mówiła mi, jak bardzo jest zaniepokojona tym, że nieregulowany czas pracy, umowy śmieciowe, ta cała niepewność niszczy tradycję. Tradycję ważną w całej Polsce, ale tu szczególnie na Śląsku ważną tradycję rodzinną, że tworzy sytuację, w której ojciec w gruncie rzeczy z punktu widzenia rodziny przestaje funkcjonować. To jest stan, który trzeba odrzucić i znów tutaj można odwołać się do Jana Pawła drugiego, który mówił, że praca to człowiek, I że praca nigdy i nigdzie nie może być traktowana jako towar, bo człowiek dla człowieka nigdy nie może być towarem, musi być podmiotem. I trzeba o tym pamiętać. Czy tak musi być? No, kiedy byliśmy przy władzy, powstało prawie milion trzysta tysięcy nowych miejsc pracy, bezrobocie spadało, a więc można. Kiedy jesteśmy w opozycji, mamy takie projekty jak projekt, Narodowy Projekt Zatrudnienia, mamy projekt paktu między organizacjami pracowniczymi a pracodawcami w sprawie podwyżki płac, pakt dla podwyżki płac. Jesteśmy zdecydowanie przeciwko umowom śmieciowym, byliśmy, jesteśmy zdecydowanie przeciwko podwyższeniu wieku emerytalnego. Tyle tylko, że nie jesteśmy słuchani, nie jesteśmy słuchani, można powiedzieć, wszystkie nasze projekty są odrzucane albo zgoła niezauważane. Ja, proszę Państwa, przyjechałem tutaj na Śląsk, żeby powiedzieć Państwu, że my mimo wszystko wiemy, że siła Polski może wynikać tylko z siły obywateli, może wynikać z zasobności rodzin, siły polskiego przemysłu. I chcemy powiedzieć, że niezależnie od tego, co będą robić inni, my w pewnym momencie będziemy odbudowywali polski przemysł, będziemy odbudowywali ten przemysł większy i mniejszy, damy szansę także małym przedsiębiorstwom, będziemy odbudowywali miejsca pracy. Będziemy odbudowywali miejsca pracy po prostu dlatego, że bez tego nie może być Polski. Stoimy tutaj na tle kopalni. To jest kopalnia należąca do
Do kompanii.
Kompanii Węglowej. To jest kopalnia, która w tej chwili funkcjonuje, ale sytuacja kompanii węglowej jest w tej chwili taka, że po świętach ludzie nie wracają do pracy, że mamy do czynienia z przerwami w zatrudnieniu, z ograniczeniem płac. I to jest sytuacja może szczególnie zła spośród wielkich przedsiębiorstw kopalnianych wydobycia węgla, ale przecież sytuacja holdingu też jest niewiele lepsza. Może lepsza jest nieco sytuacja Jastrzębskiej Spółki, ale też daleka od tego, co być powinno. I w innych działach przemysłu ciężkiego, a to jest przemysł, który zatrudnia wiele osób, szczególnie tu na Śląsku, ale w całej Polsce jest jeszcze jednak go trochę, mamy do czynienia z sytuacją podobną.
I to jest ten stan, któremu, któremu trzeba się przeciwstawić. I znów tutaj nawiążę do Śląska, do miejsca, gdzie jesteśmy. Otóż, szanowni państwo, Ślązacy nie jeden raz w historii ostatnich kilkudziesięciu lat formułowali różnego rodzaju postulaty pracownicze. I potrafili, proszę państwa, o nie walczyć także bohatersko, tak jak w kopalni Wujek. I dlatego ja w tym miejscu chcę powiedzieć, że Polacy muszą mieć pracę. Polacy muszą mieć godną pracę, bo to jest sprawa sytuacji każdego z nas, ale to jest także sprawa tradycji, przesłania Jana Pawła drugiego i przesłania Solidarności. Te dwa przesłania wiążą się zresztą ze sobą w sposób nierozerwalny. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Proszę pan, pan minister Bolesław Piecha.
Dzień dobry Państwu. Stoimy tutaj na takim podłożu, które zbudowane jest ze skały płonej. Ta skała została wydobyta z kilkuset metrów z podziemi po to, żeby dotrzeć do złota tej ziemi, do węgla. Ten trud górniczy, który jest realizowany w tych kopalniach, zawsze służył i będzie służył Polsce. Musimy podkreślić przede wszystkim i przekreślić politykę aktualną naszego rządu, które dość łatwo zgadza się na różne rodzaju, rodzaju projekty klimatyczne, które zagrażają, zagrażają pracy tutaj na Śląsku. To pierwsza i bardzo ważna sprawa. Z drugiej strony chciałem przypomnieć, że rok temu w polskim Sejmie była otwarta sala poświęcona naszemu wielkiemu rodakowi, Wojciechowi Korfantemu. Wtedy to była sto czterdziesta, dzisiaj, dwa dni temu upłynęła sto czterdziesta pierwsza rocznica urodzin Wojciecha Korfantego. Wspominam o tym nie bez powodu, bo mój dziadek lat temu, prawie sto, walczył tu niedaleko, od Rybnika przez Koszęcin, po Górę Świętą Anny, po Górę Świętą, Świętej Anny z wojskami powstańczymi o polskość tej ziemi. I tą, o tą polskość tej ziemi musimy dbać, bo to, bo to jest spuścizna naszych ojców. Dziękuję bardzo.